Rozlicz PIT we Wrocławiu. Korzystaj ze swoich pieniędzy. To kampania skierowana do wszystkich, którzy mieszkają we Wrocławiu, ale zameldowani są gdzie indziej.
I często z własnej niewiedzy rozliczają PIT w miejscu zameldowania, a nie faktycznego zamieszkania. I jak szacujemy, z tego tytułu miasto może tracić nawet do 100 milionów złotych rok w rok, a takich osób może być do 100 tysięcy nawet.
A zatem wystarczy, że mieszkasz we Wrocławiu i w swoim zeznaniu podatkowym wpiszesz wrocławski adres. Tym samym zdecydujesz, gdzie trafią Twoje pieniądze.
Miasto jakby walczy o pieniądze z podatku PIT, ale to też działa w dwie strony, bo dzięki temu jest więcej pieniędzy na inwestycje.
Roczny podatek dochodowy nie trafia w całości do Skarbu Państwa. Duża część zostaje przekazana do gminy, w której został rozliczony PIT. Dla Wrocławia to blisko 48%. Szczegółowe informacje na stronie www.wroclaw.pl.